Kochani, witam w kolejnej inspiracji dla sklepu Świat Pasji. Jak widzicie dzisiaj na tapecie pudełeczko. Ja kocham tworzyć różne pudełeczka prezentowe bądź na przechowywanie różnych rzeczy. Tym razem mamy taką drewnianą bazę, którą pomalowałam sobie wcześniej farbą akrylową, również którą dostaniecie bez problemu w sklepie Świat Pasji. Jest to farbka Rangera. Wcierałam ją za pomocą pędzelka gąbkowego. Kiedy pudełko już wyschło, przystąpiłam do pracy na podstawie tutaj papierów Antique Shop. Wycięłam sobie takie imitacje desek, które jak widzicie aktualnie na filmiku postarzam nożyczkami, strzępiąc brzegi. Oczywiście możecie użyć do tego specjalnego narzędzia do strzępienia brzegów. Ja akurat używam najczęściej, przyznam, nożyczek, chociaż takowe narzędzie posiadam. Możecie również sobie takie brzegi wytuszować. Jak zobaczycie za chwilkę, ja będę tuszowała te brzegi distressem. Nie jest to bardzo istotne, jakim kolorem tego distressa, coś w brązach będzie fajnie się komponowało. Używam takiej szczoteczki do tuszowania. Szczoteczki możecie również zakupić w sklepie w różnych rozmiarach. I tutaj akurat szczoteczki używam tego rozmiaru, dlatego że po prostu ten rozmiar miałam przewidziany dla koloru brązowego. Staram się trzymać tego, z jakiego pędzelka korzystam, do jakiego koloru tuszu. Po prostu jest mi tak łatwiej. Oczywiście fajniej się pracuje szerszą szczoteczką, jeżeli tuszujecie brzegi. Możecie również używać jakiejś takiej gąbeczki na palec do tuszowania brzegów, też fajnie wychodzi taki efekt. Jak widzicie, już po wytuszowaniu będę te deski naklejała taśmą dystansową. Użyłam tutaj dosyć cienkiego dystansu, bo to był 1 mm, żeby po prostu były lekko podniesione. Możecie też użyć w tym celu bermaty. Użyłam sobie też tekturki. To była tekturka akurat, którą już wcześniej posiadałam w domu i też wytuszowałam ją tym samym tuszem distressem. Tak, słuchajcie, zobaczcie, ja sobie wymyśliłam, że w tym kółeczku ja sobie obrysuję jeden z elementów, który znalazłam w takich kartach, wiecie, kartach, które są typowe dla papierów Mintaya, gdzie możemy stworzyć z nich tagi albo po prostu sobie wyciąć grafiki, jeżeli potrzebujemy. Zdecydowałam się na tą sukienkę taką w stylu vintage i odrysowałam ją sobie po prostu ołówkiem, tą średnicę tego koła i wycinam teraz, jak widzicie, nożyczkami po linii.
Staram się w miarę dobrze wyciąć to koło, ale wiecie, to nie musi być jakoś perfekcyjnie wycięte, ponieważ gdzieś ta ramka nam pozwoli troszeczkę zatuszować ewentualne gdzieś odchyły o jakiś, nie wiem, kawałek, milimetr. Więc to też nie musicie się aż tak bardzo przejmować, jeżeli stresuje Was wycinanie kółek. Możecie oczywiście użyć w tym celu wykrojnika bądź narzędzia specjalnego do wycinania kółek, ale uważam, że nie ma takiej potrzeby. To kółeczko postanowiłam już sobie nakleić po prostu klejem. Zaraz zobaczycie, jak tu sklejam już całość. A klejem dlatego, że dodatkowo postanowiłam użyć preparatu szklącego. Było to dość ryzykowne, ponieważ nie był ten papier pokryty żadną warstwą ani kleju jakiegoś z werniksem, tak? Więc nie do końca wiedziałam, jak się zachowa ten papier. Mogło być różnie, mógł cały sfalować, ale zdecydowałam się <laughs> zaryzykować, co za chwilę zobaczycie. I zobaczycie również efekt końcowy po zastosowaniu tego preparatu. Mam nadzieję, że ostatecznie Wam się spodoba. Jak widzicie, tu naklejam właśnie na tą piankę. Tak jak mówiłam, ona ma 1 mm i możecie zastąpić piankę, jeżeli nie posiadacie, tekturą, bądź możecie zastąpić bermatą, kawałkiem opakowania. A w okresie poświątecznym myślę, że nie trudno o jakiś kawałek kartonu w domu, więc możecie się pobawić w taki zero waste i po prostu użyć czegoś, co macie. Tu już macie kadr z naklejonymi deskami. Z tego co pamiętam, przykleiłam je poza kadrem do końca. I będę przyklejała teraz na klej to kółeczko, które widzieliście przed chwilą, jak wycinam. Na razie ono się, zobaczcie, specjalnie nie odznacza, ale kiedy dodacie ramkę, elementy powycinane z kolekcji, to myślę, że spokojnie stworzy to bardzo fajną kompozycję. Tak, zależało mi, żeby ta grafika się bardzo dobrze przykleiła. Tak, już widzicie, zaraz bezpośrednio po przyklejeniu zajęłam się ozdabianiem i stosowaniem właśnie tego preparatu szklącego. Więc no, było to ryzykowne. Jeżeli macie chwilę, możecie pozostawić chociażby, żeby ten klej dobrze się wchłonął.
Natomiast mi zależało, żeby zrobić to za jednym zamachem, bo nagrywałam ten filmik, więc dlatego po prostu zdecydowałam się bezpośrednio użyć tego preparatu. Tego typu preparaty są zwykle stosowane tak naprawdę w dekupażu, ale no byłam ciekawa, jak zachowa się tutaj w kontakcie ze zwykłym papierem, niepokrytym żadnymi innymi mediami. Częściowo preparat został wchłonięty przez ten papier, ale pozostawił taki bardzo przyjemny, szklący efekt i no, błyszczał się podobnie do Glossy Accent, z tym, że był lepiej wypoziomowany. I tutaj zaczynam planować, jak mają być rozmieszczone grafiki. Na pudełku zdecydowałam się na taką kompozycję, która idzie z prawej strony u góry oraz z lewej strony na dole, czyli po takim skosie układającą się kompozycję. Podczas naklejania elementów korzystałam już z pianki 3 mm. Niektóre elementy dodatkowo były na milimetrowej piance, te, które były lekko podniesione, ale znajdowały się na przykład pod tym wzorem kwiatów. Postanowiłam również użyć takiej kremowej koronki. Za chwilę będziecie mogli zaobserwować, jak tą koronkę będę wklejała klejem Express Glue. Powiem Wam szczerze, że pierwszy raz naklejałam koronkę właśnie za pomocą tego kleju i polecam Wam takie rozwiązanie. Pracowało mi się w ten sposób dużo lepiej niż standardowym klejem na gorąco i myślę, że naprawdę jest to godne polecenia. Może trochę łatwiej by było mi pracować z tymi elementami, gdybym później wlała po prostu to płynne szkło. Natomiast zależało mi, żeby ono już po prostu wysychało. Ale jeżeli nie będziecie bardzo, nie wiem, odwracać tego pudełka, jeżeli będzie umieszczone poziomo, możecie również użyć najpierw tego preparatu i później sobie dodatkowo ozdabiać. Wycięłam tutaj naprawdę sporo tych elementów, dlatego że chciałam sobie poprzymierzać i dodatkowo niektóre z nich sobie nabłyszczyłam, używając Glossy Accent. Użyłam go głównie do guzików oraz szpulek, a także do kokardki, która się znajduje na tym opakowaniu serduszkowym, ale to za chwilę już będziecie mogli obserwować w filmiku.
I tu już możecie podziwiać efekt końcowy, mam nadzieję, że podziwiać. Ja chciałam jeszcze tylko powiedzieć, że to pudełko, które tutaj wykonałam razem z Wami, którzy obserwowaliście mnie podczas tego tworzenia, Jest inspiracją dla styczniowego wyzwania Świata Pasji. Jest to temat coś starego, coś nowego i serdecznie chciałabym Was zachęcić do wzięcia udziału w tym wyzwaniu. Przedmiotem wyzwania oczywiście wcale nie musi być stworzenie pudełka, może być to zupełnie inna praca. Szczegółów poszukujcie na Facebooku i Instagramie Świata Pasji, gdzie jest przedstawiony cały regulamin, jest link do wyzwania, więc możecie sobie całość przestudiować i przeanalizować i myślę, że na pewno warto jest stworzyć coś i zainspirować się, mam nadzieję, moją pracą. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zapraszam na Instagrama, Facebooka oraz na śledzenie dalszych poczynań na naszym kanale YouTube'owym. Pa, pa!